Co, podobają ci się dziewczyny ze starszych klas?
Ale proszę pani, proszę!
Mojego wnuka chcesz uwieść!
Zawsze masz rację, głupia kujonko. Kochani, zbierzmy sześćdziesiąt tysięcy lajków, a od razu opublikujemy nowy film. Miłego seansu.
A kiedy pani podjęła tę decyzję? Mam nadzieję, że dogadałyśmy się w tej sprawie. Dobrze, pani Aleksandro, zrozumiałyśmy się. Do widzenia.
E, co się stało, mamo?
Ty mnie pytasz, co się stało? To ja powinnam cię pytać, co się stało?
Kurczę, no co się stało?
Kiedy dorośniesz, uważasz, że mamy mnóstwo wolnego czasu?
Mamo, ja ciebie nie rozumiem.
Nie będę chodzić do szkoły i tracić na to czasu. Muszę pracować. I powiedz o tym swojej wychowawczyni. Jeśli ona nie potrafi poradzić sobie z twoim zachowaniem, to ja na pewno tego nie zrobię. Szykuj się iść do szkoły.
Mamo!
Powiedziałam do szkoły! Myślicie, że tego potrzebuję? Po co mam tego wszystkiego słuchać?
Pani Aleksandra?
Co ty teraz chcesz, Dima? Idź na zajęcia!
Proszę pani, pomoże mi pani z moją babcią?
Sasza, czemu mnie zaczepiasz? Czego ty ode mnie chcesz?
No ale proszę pani, proszę! Natasza, co się dzieje?
Rodzice zostali wezwani do szkoły. To jeszcze nie jest jasne, ale chyba tak.
Czyich, Saszy? W sensie, a dlaczego? Kurczę, babcia mnie zabija, a to wszystko przez was! Przez nas?
Dobra, chodźmy do klasy, wszystko ci opowiem.
Dobra, chodźmy. No i co tam pani powiedziała? Przyjdzie twoja babcia? Tak, moja babcia już idzie do szkoły, a to wszystko przez Dimę! Natasza, o co tu chodzi?
Dzwonili dzisiaj rano do twojej mamy?
No tak, rozmawiała z panią Aleksandrą przez telefon.
Dyrektor powiedział Jurewnie, że skoro ona nie potrafi zaprowadzić dyscypliny w klasie, to niech zrobią to rodzice.
A Sasza czemu tak panikuje?
No teraz nasi rodzice będą obecni na naszych lekcjach i będą obserwować, jak się uczymy. A pierwszą na liście dyżurów jest babcia Saszy.
To wszystko przez was! To nie ja przeszkadzam w lekcjach swoimi miłosnymi kłótniami.
Przez nas? My przeszkadzamy, to ty przerwałeś ostatnią lekcję.
Ja?
To nie ja zaczepiałam licealistki i nazywałam nauczycielki pięknymi.
I co? To nadal wasza wina!
Tutaj wszyscy są winni, nie tylko Dima i ja.
To dlaczego tylko moją babcię wezwali do szkoły, a nie waszych rodziców?
Będą tu wszyscy rodzice, po prostu twoja babcia będzie pierwsza, dlatego się mylisz.
Zawsze masz rację, głupia kujonko!
Zamknij się wreszcie!
Wiecie, gdzie możecie mnie pocałować! Co?
Co za idiota.
Co on się tak denerwuje? Jego babcia jest trzaśnięta, pozwala mu grać tylko piętnaście minut dziennie na komputerze.
No i bardzo dobrze, lepiej, żeby książki czytał. Może by zmądrzał.
I co, szczęśliwi jesteście? Sam dyrektor wydał mi polecenie zaproszenia rodziców do szkoły. Prowadzenie wspólnych lekcji. Tego potrzebuję. Co za hańba!
Pani Aleksandro.
Koniec z tą panią Aleksandrą. Wyjmujemy wszystko, czego potrzebujemy i przygotowujemy się do lekcji. Ja wam dzisiaj dam. Cała kadra się ze mnie śmieje, bo nie potrafię sobie z wami poradzić. Dobrze, że wezwaliśmy waszych rodziców. Niech zobaczą, jak wy się tutaj zachowujecie. Zawsze winni są nauczyciele, a dzieci są święte. Przygotujcie się do lekcji.
Co się dzieje?
Co za dom wariatów.
Cześć wszystkim.
O!
A Sasza jest w szkole?
Jest, po prostu wyszedł na parę minut. Jak coś mogę zająć jego miejsce. Nie, jestem Rusłan.
Głupi jesteś? Przyniosłam mu ciasto, mam nadzieję, że lubi słodycze.
A dlaczego on dostaje? My wszyscy lubimy słodycze.
I możesz zapomnieć o komputerze, powiedziałam.
Babcia!
Jeszcze twoją komórkę ci zabiorę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, to wasza nauczycielka? Wie pani, przepraszam, jeśli on zrobił coś złego. Wyjaśnię mu w domu, jak ma się zachowywać w szkole. To już się nie powtórzy.
Ja nie jestem nauczycielką. Sasza, to ciasto dla ciebie. Podziel się z ziomkami. Rozumiem, że oni też lubią słodycze.
Skoro nie jesteś nauczycielką, to co robisz w klasie naszych dzieci? Dlaczego przyniosłaś ciasto mojemu wnukowi?
Jestem licealistką. Poznałam twojego wnuka na ostatniej lekcji. Przyszłam przeprosić wszystkich uczniów za swoje zachowanie.
A co ty takiego niby zrobiłaś?
No, wszyscy tutaj wiedzą, o jaką akcję chodzi.
Dobrze, kochanie, zabierz swoje ciasto i wynoś się stąd. I żebym nigdy więcej nie widziała cię w tej klasie.
Że co?
W sensie?
Babcia!
Co ty znowu chcesz? Podobają ci się starsze dziewczyny, czy co?
No babcia!
Co tak stoisz? Zabieraj ten tort i wynoś się stąd!
Przepraszam.
O rany.
Jaką lekcję teraz macie?
Biologię!
Wszyscy gotowi na lekcję?
Co?
Co, straciliście głos? Z łatwością przerywacie lekcję, ale jak macie się przygotować do zajęć, to wszyscy milczą.
Babcia, proszę, nie rób mi wstydu!
Co, babciu? Ja was nauczę dyscypliny i porządku. Będziecie grzeczni i poukładani. Pokaż, gdzie siedzisz.
Mam przeczucie, że nie tylko Sasza będzie miał kłopoty w domu.
A to czemu?
Jego babcia jest naprawdę szalona.
Słuchaj, młoda damo, nie mam problemów ze słuchem.
Przepraszam.
Rodziców swoich lepiej przepraszaj.
Kurczę, co?
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, pani Aleksandro.
Dzień dobry, proszę pani.
Mam nadzieję, że wszyscy już wiedzą, że dzisiaj nasze lekcje odbywają się wspólnie z rodzicami. Dlatego dzisiaj jest z nami babcia Saszy.
My już ze wszystkimi się poznaliśmy, pani Aleksandro.
No to wspaniale, zacznijmy lekcję.
Będzie pani sprawdzała zadanie domowe?
Że babciu!
Naturalnie. Najpierw jednak sprawdźmy, czy uczniowie są gotowi do lekcji. I tak, kto mi powie, co omawialiśmy na ostatniej lekcji?
O kurde.
To może ty, Dima.
Ja?
No?
E, no...
Królestwo roślin.
A możesz nie podpowiadać?
Co?
Natasza, co ty podpowiadasz mu?
Nie.
O czym ty mówisz? Dobrze słyszałam, jak mu podpowiadasz.
Czyli kłamiesz?
Pani Aleksandro.
Po co tu przychodzisz? Żeby marnować czas, czy żeby się uczyć? Jeśli nie wie, powinien dostać jedynkę.
To prawda, Dima i Natasza, dajcie mi swoje dzienniczki, dostajcie po jedynce.
Pani Aleksandro.
Jak to?
Nie dyskutujcie, powiedziałam wszystko.
Niech pani zapyta Saszę, on wszystko powie.
Ty się zajmij sobą, Sasza wszystko wie.
Na ostatniej lekcji omawialiśmy Królestwo Roślin.
No widzicie?
Usłyszał, co ja mówiłam.
Odrabia pracę domowe w domu i jest w stanie zapamiętać, co mu zadano i co przerabialiście. Dobrze, dajcie mi te dzienniczki, przekażę je nauczycielce.
Nie mogę w to uwierzyć.
To jest chore.
No co ty?
Jeszcze raz powtarzam, nie mam problemów ze słuchem.
Dobrze, skoro omówiliśmy już tematy lekcji, przejdźmy do sprawdzenia prac domowych przy tablicy.
O.
Co to za uuu znowu? Słuchajcie uważnie tego, co mówi nauczycielka.
Dziękuję oczywiście, ale niech pani pozwoli, że od tej chwili będę prowadzić lekcję sama.
Jeśli uważasz, że jesteś w stanie samodzielnie przeprowadzić lekcję, to nie musisz angażować rodziców ani korygować zachowania dzieci.
No cóż, to już nie jest moja fanaberia. Sasza, odrobiłeś pracę domową?
No...
Jakie no, co wczoraj robiłeś?
No pracę domową.
Idź do tablicy.
Babciu!
Sasza, podejdź proszę do tablicy.
Dobra, kurczę.
I tak, pracą domową było poznanie wszystkich rodzajów roślin. Dlatego, Sasza, weź teraz marker i wypisz wszystkie gatunki roślin, które pamiętasz. Co no?
No... Pierwszy rozdział to rośliny.
I jakie?
Co ty tam bredzisz? Odrabiałeś wczoraj lekcję?
Tak, babciu!
Sasza, odpowiedz szczerze, odrobiłeś pracę domową?
Dlaczego wywierasz presję na dziecko? Niech sobie przypomni. Najpierw pytasz Bóg wie o co, a potem naciskasz na niego.
Właściwie to zadaję pytania w pełni związane z podstawą programową.
Sasza, odpowiedz na pytanie, nie ośmieszaj się.
Pani Aleksandro?
Co?
Tak, Anno?
Znowu ona.
Mówisz o mnie?
A co to za flirt teraz?
Przepraszam, co?
Pytam się, co to za flirciara kręci się w tej klasie?
To uczennica starszej klasy, Anna. Dlaczego tak o niej mówisz?
Mówiłam ci, żebyś nie przychodziła tutaj na zajęcia.
Ale wzywają panią Aleksandrę.
No to powiedz każdemu, kto wzywa panią Aleksandrę, że ma teraz lekcję. No popatrzcie, najpierw przychodzi z jakimś tortem, a teraz chce zabrać panią Aleksandrę.
Przepraszam, że co?
Spójrz na nią, ma nawet spódnicę. Chcesz uwieść mojego wnuka?
Babcia!
Co, babciu?
Anno, powiedz, że zaraz przyjdę. Dobrze, pani Aleksandro. Przepraszam oczywiście, ale dlaczego wyrażasz się w ten sposób?
Ja się wyrażam? Macie tu licealistki, które uwodzą dzieci. Nie potrafisz panować nad ich zachowaniem, a ja się wyrażam?
No babcia!
Sasza, odrobiłeś lekcję?
Nie, proszę pani.
No, proszę, spójrz! Zanim mnie obwinisz i na mnie nakrzyczysz, powinnaś była odrobić pracę domową ze swoim wnukiem.
Ale zrobiliśmy to zadanie, tylko że dziecko nie może sobie przypomnieć, bo wywierasz na niego presję. Jeszcze jakieś dziewczyny tu przychodzą.
Dobrze, starczy tego. Niech pani opuści klasę.
Może się wreszcie zdecydujesz, to przyjedź, to wyjedź.
Bardzo proszę, po raz ostatni, niech pani opuści lekcję.
Napiszę na ciebie skargę i zażądam zmiany wychowawcy tej klasy.
Proszę po raz ostatni, niech pani opuści lekcję biologii.
A ty przez miesiąc nie będziesz miał dostępu do komputera i swojego telefonu.
No babcia!
Koniec, mam tego dosyć, już wszystko powiedziałam. Chore to jest.
Wzajemnie.
Kurczę, współczuję Saszy.
Ta moja mama jest aniołem w porównaniu z nią.
Sasza, połóż dzienniczek na biurku, dostaniesz dzisiaj jedynkę za nieodrobienie pracy domowej. A wy siedźcie cicho.
Sasza, twoja babcia to naprawdę wariatka. Wiem, mam przechlapane. Czyi rodzice będą następni?
Właściwie jutro powinna być mama Dimy.
Moja mama? Musimy coś wymyśleć, tak nie może być.
I co proponujesz wymyślić?
Ziomki, mogę wejść?
Czego chcesz?
No i tak postanowiłam przynieść ciasto.
Dzisiaj przez to ciasto się mocno pokłóciliśmy.
To była twoja babcia?
No tak.
Nieźle ci się trafiło.
Gdzie wezwali panią Aleksandrę?
Dyrektor ją wzywał.
No jasne, niedługo policja będzie z nami siedzieć na zajęciach.
Może powinniście przeprosić nauczycielkę.
Właściwie to pomysł dyrektora, żeby rodzice siedzieli z nami podczas lekcji.
No, jeśli dobrze porozmawiacie z panią Aleksandrą, myślę, że będzie mogła rozwiązać tę kwestię. A tortem wszyscy się podzielcie.
No dobra.
Dobra, wszystkim smacznego, papa. Pa.
Cześć, Ania.
Papa, Sasza.
Sasza, czy ona teraz będzie przychodziła tu regularnie?
Nie wiem, a co?
Szczerze, to jest prawdziwy dom wariatów.
Proszę nam wybaczyć, pani Aleksandro.
Bardzo przepraszamy, pani Aleksandro.
Co wy znowu zrobiliście?
Pani Aleksandro, rozumiemy, że dyrektor zarządził, aby rodzice uczestniczyli w naszych lekcjach. Ale jako uczniowie poprawimy swoje zachowanie i nie będzie już potrzeby zapraszać tutaj rodziców.
Proszę pani, przepraszam za babcię, to ciasto jest dla pani.
Sasza, czy to ciasto, które dzisiaj Ania wam przyniosła? Wszystko jasne, głuptaski. Krótko mówiąc, od tego dnia nikt już nie będzie uczęszczał na zajęcia.
Serio?
Tak, i podziękujcie babci Saszy i uczennicy Ani.
Jak to?
Ogólnie, kiedy Ania przyniosła ci to ciasto, twoja babcia trochę przesadziła w komunikacji z nią. Ale Ania nie straciła opanowania i poszła do dyrektora się poskarżyć. A dyrektor zdecydował, że rodzice nie mogą uczestniczyć w lekcjach. To zakłóca proces uczenia się, zwłaszcza kiedy masz rodziców takich jak ty.
Przepraszam.
Tak, dobra, koniec gadania. Kto następny pokaże pracę domową?
O, kurczę. Kochani, dziękuję bardzo za oglądanie. Im bardziej będziecie aktywni, tym więcej filmów dla was nagramy. Dzięki wszystkim i do widzenia.